Witajcie ponownie. Dzień drugi. Jest 22:15. Minął pierwszy cały dzień w ośrodku. Czuję się dobrze. Klimat gór i ośrodka, domu z drewnianych bali, pokój ze skośnym dachem. Wszystko to sprawia mi ulgę. Ten mikroklimat działa na mnie kojąco. Jest estetycznie i pozytywnie. Pierwsza noc nic mi się nie śniło i spałem bardzo dobrze. To też 24 godziny bez alkoholu. Są momenty, że różnie się czuję. Nosi mnie, myślę, jak będę się czuł po 2 tygodniach. Pierwszy dzień terapii grupowej odczułem pozytywnie. Każdy z nas ma inną historię, inną sytuację życiową. Ktoś ma dzieci, żonę. Ktoś nie ma ich w ogóle. Ktoś ma już wnuki, mieszka za granicą, ma matkę za granicą. Element wspólny to alkoholizm i cel, aby się z niego uwolnić. Ból i nadzieja. Jeden z nas chce po 3 dniach wyjechać. Nie rozumiem tego. Ale to nie do mnie należy. Tylko zastanawiam się dlaczego. Dlaczego chce zrezygnować? Deski ratunku i utonąć. On ma swój powód, ale to jest błąd. Chciałbym mu powiedzieć zostań. Dziękuję. Cześć.